Ulica imienia Wiesława Wody została uroczyście otwarta w Tarnowie. Ulica prowadzi od ronda Żołnierzy Wyklętych do Tarnowskiej Strefy Aktywności Ekonomicznej. Odsłonięcia tabliczki z nazwą ulicy dokonali Wiktoria Woda, wdowa po zmarłym w katastrofie smoleńskiej pośle P S L Wiesławie Wodzie i prezes Małopolskiego Zarządu P S L Andrzej Kosiniak-Kamysz.
Chyba spełnienie jakiegoś testamentu Wiesława Wody, bo on zawsze walczył o rozwój tego regionu, walczył o rozwój Tarnowa. Ja przypomnę tylko obwodnicę, która w tamtych latach do, powstawała, był jakby wojewodą e, tarnowskim i odciążyła cały Tarnów od ogromnego ruchu, no była rzeczą kluczową dla, dla mieszkańców, dla regionu, dla tych wszystkich, którzy tutaj też podróżują i tych inwestycji było tak, tak wiele. Zawsze na sercu mu leżało też dobro i miejsca pracy, a, a ta ulica będzie prowadziła do miejsc pracy, bo jeżeli tu będzie ta specjalna strefa ekonomiczna, ten obszar aktywności gospodarczej, no to jest piękne połączenie historyczne ze współczesnością.
To jest czwarta ulica związana z szeroko pojętym ruchem ludowym po ulicy Wincentego Witosa, która prowadzi z Tarnowa do Wierzchosławic, ulicy Batalionów Chłopskich, ulicy Wiciarzy i Wiesława Wody jest czwartą.
Po uroczystości otwarcia ulicy imienia Wiesława Wody ludowcy udali się na spotkanie opłatkowe. Czego ludowcy życzyli sobie podczas spotkania?
W tym roku oczywiście sukcesów w wyborach do Parlamentu Europejskiego, bo no, tak się złożyło, że partie polityczne w tej chwili to głównie jest to odskocznia do władzy, prawda, w różnych formach. Zaczyna się ten, ten praktycznie dwuletni czy trzyletni nawet okres wyborów od Europarlamentu poprzez samorządowe i parlamentarne wybory, więc przypuszczam, że dużą częścią będzie jednak to, o czym ludzie zapominają, posądzając, że walka o stołki, ale przecież ideą partii jest walka o, o przejęcie władzy i realizację własnych przekonań, własnych programów gospodarczych i politycznych. To jest tradycja, która się wiąże z województwem tarnowskim, które trzeba przypomnieć między siedemdziesiątym piątym a dziewięćdziesiątym ósmym rokiem było i wtedy to się zrodziła ta tradycja i ona głównie gromadzi, to spotkanie gromadzi głównie powiaty związane z województwem tarnowskim, ale krakowskie powiaty i działacze z województwa już wielkiego teraz również to przyjęli, przyjeżdżają i są serdecznie witani w Tarnowie.